Kolejki trzeciej ligi Kujawsko-Pomorsko-Wielkopolskiej jest z nami trener Marcin Kałuża, Wiesław Borończyk. Mecz zakończony zwycięstwem Włocłavii nad Piastem Kobylin cztery do zera. O ocenę spotkania proszę trenera gości.
Przede wszystkim to pierwszą rzecz to gratuluję trenerowi, że zmotywował tak chłopaków, że bo chcieli no, wziąć rewanż za tą porażkę u nas pięć zero i o mało co im się udało. I swoich kibiców i, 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 i chyba zarząd chyba przepraszam za to, że tak fatalnie dzisiaj zagraliśmy. No trudno, trudno coś powiedzieć na tak, po takim meczu, gdzie się dostaje cztery zero. A kilka mieliśmy może sytuacji bramkowych, no ale to, to porażka bardzo boli.
Ale utrzymaliście się już i to jest to, że utrzymaliście się w tabeli i teraz z chłopaków zeszło powietrze? Jak pan na to patrzy?
Tak to wygląda, tak to wygląda, a to już jest od kilku spotkań, kiedy praktycznie zdobyliśmy czterdzieści punktów. E, dla wszystkich chyba sezon się skończył. E, próbuję jakoś się motywować, ale to kompletnie nie wychodzi. Naprawdę nie wiem, co robię.
Trener Wiesław Borończyk, ocena spotkania.
Znaczy ja myślę, że <clears throat> cztery zero, wiadomo, należy się cieszyć z tego, że nareszcie strzeliliśmy cztery bramki, trzy punkty. My gramy o jakąś tam twarz w tej, w tej chwili w trzeciej lidze, ale myślę, że cztery zero to nie było takie jednostronne widowisko, jakby na to wskazywał wynik, bo naprawdę Kobylin i długo przebywał przy piłce, skonstruował kilka ciekawych akcji, niebezpiecznych kilka oddali strzałów, na pewno mieli kilka sytuacji takich, żeby strzelić bramkę. Myślę, że my dzisiaj naprawdę zagraliśmy przede wszystkim te pierwsze czterdzieści pięć minut w taki sposób, no szkoda, że tak późno, ale zawsze lepiej późno niż wcale. I podkreślam, dzisiaj naprawdę w szczególności z tych pierwszych czterdziestu pięciu minut można się, można być zadowolonym.
Panie trenerze, dzisiaj sporo, naprawdę sporo gry, gry piłką, sporo do, dokładnych podań. No skąd się właśnie te cztery bramki w sumie wzięły?
Znaczy się, <clears throat> jestem takim trenerem, że dużo pracuję na treningach nad właśnie grą na jeden, na dwa kontakty. Mogę powiedzieć tyle, że w czwartek, no, delikatnie mówiąc, byłem bardzo niezadowolony. Musiałem zareagować zupełnie inaczej jak zwykle, a to był tylko trening i to, co żeśmy w czwartek nie potrafili zrobić na treningu, zrobiliśmy dzisiaj na meczu.
Dziękuję.